Siema, cześć, z tej strony ero dwa siedem siedem trzy i dzisiaj sobie zagramy kolejny, yy, kolejny otwórz i graj, już drugi odcinek z Clash Royale. Jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to bardzo polecam obejrzeć. A ja już yy, tutaj widzicie, mam przygotowaną skrzynkę i tą skrzynkę free. I dzisiaj sobie ją otworzymy. No i będziemy robić na trójce. Tak jak ostatnio, chociaż ostatnio były y, słabsze troszeczkę karty, ale spoko. Co zagramy dwa mecze. Y, tutaj sobie damy Walkirię. No i co no. <clears throat> Lecimy z otwieraniem tego. Free chest. Najpierw Hog Rider i Archerka. Albo wiecie co, w sumie y, zacznijmy od, od tej najlepszej skrzynki. To jest tak, Archerka i Hog Rider, a teraz lecimy z tą darmową. To jest bardzo fajna oferta. I ten update zarąbisty, co nie? Nowe areny, Hog Mountain, to, to, to chyba nazwa zmieniona. Jakby ktoś nie wiedział, y, i zmienili dźwięk w Jungle Arenie. Jeśli ktoś jeszcze o tym nie wiedział, to no, e, taka informacja. A gift for you. Dwa epiki z areny siódmej. Super. Zobaczymy, co nam dropnie. Minion Horde. Bomber. Cannon. O, lustro. Ale fajne. O, X-Bow. Lustro X-Bow. Czyli tak. Y, Minion Horde, Bomber, Cannon, Elite Barbariany. Okej, postaram się to zapamiętać. Dobra. Skopiowane do głowy. Y, Bomber był na pewno. <clears throat> Tak, to było na pewno. Y, tutaj też było lustro. Nowa karta. <laughs> Easy. No, lustro jest fajne, mi się bardzo podoba. Bo no, nie będę wam mówił, od czego to jest, no ale to jest fajne. Jak zwykle ja nic nie zapamiętam. Dobra. Spoko deck cztery zero. No nawet fajny. To, co by się najbardziej opłacało tutaj ulepszyć. To by się bardzo opłacało. To też. Bo ogólnie hajsu nie ma dużo. Ale sep to poulepszamy, żebyśmy mieli jakiś fajny meczyk. Okej, opening był. Nawet spoko karty. Dobra. I te skrzynki też sobie otworzymy. A co tam? Hog Rider, no fajnie, czyli to, co mam. Właśnie, kanon był w tamtych. A dobra już. A zostanie przy tym, co jest. Coś, jest coś za sto pięćdziesiąt? No nie ma, dobra. Lecimy z grom. Battle. <clears throat> Obyśmy wygrali, a nie to, co w poprzednim odcinku. Bob, nazwa gościa i ma jakiś chiński klan.
No, chiński tak, o kurde. No to teraz pojechał. A mamy minion horda, to luzik. Tylko poczekajmy, aż ta lava hunt się zrobi. Tak, najlepszy def na, e, na, na tego. Szczerze. No, no i super. Już nie ma y, tego y, tornado. E, no easy. Dobra, easy. Możemy jeszcze sobie pojechać z tym. I już mamy nawet armię, no, taką średnią, ale jest. No dobra, mało mu zadamy te. No, jak na razie wygrywamy. Teraz X-Bowa spróbuję postawić. Jeśli on mi da w ogóle go postawić. Tylko zanim on się załaduje, to miną z trzy lata. <clears throat> No. Czego się można było spodziewać? No ale coś mu zadaliśmy, no już. Ogólnie to jak na razie... O nie, no weź, weź. Nie. Czym mam to wydefować, no? Archerki level siódmy, ej, nieźle. A. Dobra, to mu pykło, nie? Aj, kurde. Postawiłem mu Elite Barbariany. A i tak maloła ten, ten. I zobaczymy, jak se poradzą. Aha, czyli źle wybronił się, dobra. Postawimy. Dobra, już mam po wieży. Oż ty. Dobra, wygry-, wygrywamy. Znaczy remis. A gdyby tak patrząc ogólnie, to przegrywamy. Bo, yy, bo ja mam mniejszy... No co za debil. Co to? Co on zrobił? Dobra, dawaj tego. Ale teraz mu nie pykło. Mi też. Postawimy tego. Drugiego tego. To postawimy. I teraz Elite Barbariany. Polecam na pewno. Wizard jest dobry. Powiem tyle. No, jak ja mam teraz go... Dobra. Stara taktyka. Lecicie elity. Ja wam tutaj jeszcze dam Hog Ridera do pomocy. A ten Mega Minion niech tutaj broni tę wieżę, żeby ten Lava Hound się nie zapuścił. Aż tak. Nie no. Obyśmy to wygrali. Puścimy. Dobra, dawaj. Niszczymy. Dobra, dawaj teraz to.
Nie! Mi teraz to zniszczy, no nie! A taki fajny mecz. Dobra. Kurde, farciarz. Napiszę mu, mu good luck, bo miał farta. Debil. Nie no, dobra. Bez takich wyzwisk. O, Battle Ramik. Chciałbym to mieć. W sumie. <clears throat> Nie mamy tych czterystu, no ale deck fajny. Przyznajcie, że nam się fajny deck trafił. Ale bym zakupił szkielety. Dobra, gramy drugą rundę. No. O nie. Total Chińczyk. Total. Hmm. No dobra, lecimy z atakiem i od razu ja bym tutaj postawił jakiegoś bombera. Ej. To było chamskie. No i teraz robi wieżę. To, to łatwo. Drugi bomber, żeby... Dobra, teraz co mi pykło. A ten X-Bow to koksi, nie? Polecam, fajna karta. No. I patrzcie, jak mu zjechała ta wieża. Postawimy minion combo. Minion combo, jak ja chciałem upgrade. Prawie go postawiłem. Ale miałem za mało eliksiru. Ej, no jak mnie to wkurza ta taktyka, nie? I tak nie lubię. Dobra, walnął mu. Ja bym zrobił tak defensywnie to postawił. O nie! Nie, ja zawsze z tą taktyką przegrywam. Albo remisuję. Bo inaczej się nie da. Ja tej... Ja... No no, no i ma spama. Ale X-Bow tutaj nas kieruje trochę. No nie, weź. Mhm. No, super. Ja nawet nie mam jak postawić tych elitarnych. Ej. Dobra. I postawimy drugich od razu. Tutaj są. Aj! Mm. Kurde, bolek. Zrobimy to tak, bo one już i tak nic nie zrobią. No i się rozdzieli na pół. Zobaczcie. Mhm. Super mecze, ale już o wiele lepsze niż były wcześniej. O nie. Kurde. Ale ogólnie lepiej nam idzie niż wcześniej, no ale i tak przegramy. Bo wiecie, losowe deki już nie są takie koks. W ogóle takie średnie karty nam się trafiły. Jak na tego.
Ej, ten bomber to musi tutaj. Mamy jeszcze zmirrorowanego bombera do, do wykorzystania. Dawaj te elity, bo inaczej tego nie wygram. <clears throat> Naj! Co za... Zróbmy tak, żeby mu zniszczyć te... No i tak to przegram, no Jezu. Nie, no patrzcie, jeszcze te szkielety, co za... Eee. No. To good game. I sorry, że, mia że, miałem, że miałem przez odcinek taki słab, słabszy głos trochę. Bo wiecie, dorastanie i te inne sprawy, nie? No dobra, w takim razie ja się już z wami żegnam, żegnamy. I, i spróbuję jeszcze dołączyć do klanu. Hero kropka p l Klan. O, piszesz się? Hero kropka p l, dobra. A ja już nie przedłużając się z wami żegnam, napiszcie jakiś ciekawy komentarz i... No i ogólnie yy, zostawcie lajka, suba i polećcie film znajomych. Znajomym. Elo. Boże, mi się zawsze myli.